Dzień 12 otwierania kalendarza adwentowego z RedBulla. A dwunastka jest tu. Dobra. Oho. Takie coś mamy. Proszę bardzo, widać coś? Tu na baterię jest, jak coś, taki kabelek tutaj. Dobra. Dobra. Mamy to. I mamy to. Ja teraz będę to robił bez baterii, gdyż niestety nie mam na razie baterii. Więc no zrobimy to <clears throat> bez baterii na razie. I dobra. I jak to trzeba, to po prostu muszę na to nałożyć chyba, co? To tutaj będzie w taki sposób. No, w taki sposób, a to muszę jakoś zaczepić. O, dobra, mamy. Chyba jest. To teraz tylko trzeba wkręcić to. Dobra, mamy wkręcone. Tak to wygląda przyczepione wszystko. No i co? To będzie tyle. Widzimy się jutro, kolejnego dnia. Zobaczymy, co będzie. Trzeba będzie jutro robić. Cześć!